Dzisiaj Wam pokażę parki do kalisteniki w Busanie w Korei Południowej. Tutaj mamy mój ulubiony, gdzie sobie czasem przychodzę około dwudziestej drugiej i ćwiczę. A przychodzę około dwudziestej drugiej, dlatego że wcześniej nawet się nie da tutaj nic zrobić, bo jest tyle ludzi. Tak, wiem, za mną jest pusty <laughs> park, ale to jest godzina dwunasta w południe, gdzie jest upał około trzydziestu pięciu do trzydziestu ośmiu stopni. No nie, nie mam zamiaru ćwiczyć w taką pogodę. Mamy jeden park, naprzeciwko jest zaraz drugi, trzeci, czwarty. I tak jak idziemy wzdłuż rzeki, to jest ich naprawdę, naprawdę dużo. A gdyż tutaj kultura sportowa jest na bardzo, na bardzo wysokim poziomie. Wszyscy coś ćwiczą, czy właśnie jakąś kalistenikę, czy nawet po prostu przejść. Podoba mi się też to, że tutaj ludzie zostawiają sprzęt sportowy i nikt sobie tego nie weźmie.